Yo, siemanko, z tej strony Igier, zapraszam na moim kanale spotkam z Olafem. Tylko że Olaf musi sobie trochę pograć w szachy, prawda, Olaf?
Tak.
Zaraz, musimy na niego trochę poczekać, a tu mamy dużo czasu i to strasznie, można nawet 2 godziny nagrać. O, już jest arcywróg B, czyli Cartoon Cat B. A jakby się pomyślało, bo Bendy to Cartoon Cat, jakby się pomyślało B, imię B z Cartoon Cat, z Bendy, to by byłoby Bibendy. Okej. O, zapomnę, że mam tutaj o zrobione. Okej, wyciszyłem. A ja wiem, a mój kuzyn Olaf, prawda, że to ma na imię Tomar 753? To jest bot w grze?
Tak.
Bo dużo ludzi, nawet się z jednym przyjaźniłem. No i właśnie go mam tutaj o znajomych. Ja dzisiaj biorę B, chyba. A na jakim mam poziomie B? Chciałbym mieć u niej ten gadżet.
O, mam nawet kamerę już.
Olaf, ty nagrywasz live'a?
Tak.
A, moi drodzy, Olaf będzie nagrywać live'a. Olaf, ty tam pozapowiedz, co my robimy, co ja robię. Okej? A, i znowu będziecie mieli link do kanału Olafa, ten w opisie. Prawda, Olaf?
Tak.
Okej. Okej, tutaj się patrzy. Olaf tylko musi wejść na taką specjalną aplikację. Olaf, ty już prowadzisz live'a?
Jeszcze nie. Zaraz będę prowadził.
Super. A mi się pojawi ten znaczek, żeby już prowadził?
Co?
A mi się pojawi powiadomienie, że prowadzisz live'a?
No, na YouTube ci się pojawi. Dobra, czekaj. I rozpoczynam live'a. Czekaj, publiczny. Stream teraz. Okay.
Okej, zaraz przyjdzie nam powiadomienie.
I stwórz. Dobra. Czekaj, zaraz powinno ci przyjść powiadomienie.
Okej, Olaf już tworzy live.
Czekaj chwilę. Powiesz mi, jakiej jakości jest live. I... Czekaj.
Okej, Olaf już robi. Zaraz się widzimy, jak Olaf już robi. Okej, Olaf już prowadzi tego live'a, bo już weszłem w YouTube'a. To wpisuję. A co? Nie ma tutaj live'a, Olaf.
Czekaj, coś mi tu nie działa.
Okej, jesteśmy w Brawl Stars.
Okej, Olaf. Ej, widzowie, jeśli mi będzie się udawało, to wtedy będę ja też robić live'y. A Olaf? A się wiem, jak ustawia premię.
Jak?
No, musisz nacisnąć opcję, jakiś przysyłać filmik i ten wpisujesz, nie wiem, to po prostu poszukaj, to będziesz mieć premię, ustawisz czas, kiedy to się ma zacząć, kiedy nie, a kiedy tak. Coś tam bla. Okej, Olaf, ile jeszcze mam na ciebie czekać?
Czekaj.
Nie, ja biorę Emz, bo ja lubię strasznie Emz, kolebkę Edgara.
Czekaj, bo to się zacięło. Po prostu odcinek będę nagrywał. Ale co, w Mobizenie to się da tak zrobić?
Że co?
No, tak jak ty to mówisz.
Premia?
To.
To będziesz musiał wtedy, jak wchodzić w YouTube i przesyłać filmik, to tam poszperaj i poszukaj. Jak będzie tam pisało gdzieś premia, to naciśnij dwa razy, dwie są opcje premii. Premia i premia, to weź naciśnij, poszukaj w tych dwie i piszę za...
Dobra. Cicho. 2, 1. Dzisiaj nagrywam odcinek z Brawl Stars. Czekajcie, tylko zaproszę Igora. O, chcę, żeby takiego.
Elo!
Okej.
Olaf.
Co?
A wiesz, że Emz jest zakochana w Poco?
Dobra. Super.
<laughs> W co, Olaf, gramy?
Czekaj, może w coś innego pogramy.
Okej, dobrze.
Bo mi się nie chce w Lola.
Coś innego? Okej, staraj się, widzowie, widzimy.
Jesteśmy.
Okej, już się...
Gramy w Among Us.
No. O, gdzie tu jest ten... O, jestem misiem. Olaf, dyktować ci kod?
Czekajcie. No, ty.
N.
N.
E.
E.
Czekaj, ile masz?
N, E.
N.
N?
N, E, N.
No.
S.
Już?
I. F.
Expensive, tak?
No.
Ty to szukasz lub dalej, bo bardzo różnie Weź zmień na tego.
O, elo! A wiesz, że... Na... Ale sobie najpierw poszpieraj.
Publik. Na publik zmień.
Ale już chcesz takiego skina?
Tak. I zmień prędkość na mniejszą.
Okej. Okej, gamę.
Tak.
Play speed.
Będzie taka o. Taka o może być?
No.
Czekaj, i żeby było łatwiej impostorowi, to ja zmienię ten... 10 sekund trzeba czekać, a żeby...
Ta, 10 sekund! Daj 20.
Tasków będzie mało. Okej. Kilcowold. Dajmy na 20, okej. Wszystko już Olaf jest ustawione. Teraz czekamy. I widzimy, jak będzie aż 5 osób, czyli ja, Olaf. Okej, już mamy 5 osób, teraz 6.
Ja szkoda, że na lapku nie gram.
Okej, Olaf, już odpauzowałeś odcinek swój?
Czekaj, pet. Ej, czemu tu? Co jest 10 już?
No, okej, startujemy.
Czekaj, chcę pet.
Oj, odłączył się. Ej, a ty sobie kupisz peta?
Czekaj, chcę popatrzeć pety. Czemu? Jak wchodzę w PS, to mi jest ten skin. Co jest?
Okej, Olaf, startujemy! Okej, teraz nikt się nie patrzy w swój ekran.
Okej. Dobra. Teraz sobie zaraz tego, bo już jest 10 osób.
Okej, ja już idę na...
I okej.
Idę. Mogę się skanować? Nie, nie mogę się skanować. Idę na monitoring chyba.
I tu.
Albo idę do elektrowni. Nie wiem. Sobie lepiej popatrzeć.
Ty mnie chyba widziałeś teraz, nie?
Ale co?
Widziałeś mnie teraz.
Okej. Idę do elektrowni. Uj, zamknięte. Cześć różowy.
Co jest?
<gasps>
Przegraliśmy.
Tak.
Czemu? Czemu stawiasz trzech impostorów?
No tak miało być. Mogę...
Poczekajcie chwilę, za chwilę wracamy. Startować?
No, nie, już nie startujemy, bo jest 8 osób. Bo ja banowałem, że dla Olafa było miejsce. Okej, startujemy teraz. Okej, nikt się nie patrzy w swój ekran. Startujemy. My się zamelądujemy. Yeah! Okej, ja idę sobie gdzieś. Idę do O2. O, tutaj mam taska. Muszę wyrzucić liścia w O2. No ej, ja chcę zrobić zadanie.
To tak się śmieszne ma. Nie wiem, po co oni zrobili to z praniem? Olaf, zagłosuj, żeby było szybciej. Czerwony się rozłączył. Jezu, wszyscy na fioletową. Wszyscy na fioletowego dali.
No i też zaraz. Takie. <laughs> Igor!
Nie.
Nie poszedł nawet do mnie.
Ale naprawdę nie chcę pokazać ci to?
Mhm. O.
Więc się mnie nie bój. Idę dokończyć ten task. No bo ktoś mi tutaj zrobił zebranie. Szybko wyrzucam te liście. Nie, nie zielony liście.
Zadź go mnie.
Co?
Zadź go mnie.
Kto?
Ten.
Czarny jest!
Aha.
Ratunku! Był w wencie. Jezu!
Uciekaj. A co my po przerwie?
Z, U, L. Szybko muszę trew Zuli.
Widzę coś jeszcze zjadło. To coś to długo sytem było.
Trew. Jezu, ja głosuję na Zuzuli. Jezu, jak ja się boję. Wyszedł przy mnie z wentów. Jakie to straszne było. Nie, on jest głupi, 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 głupi.
Co?
No mi dwa razy ktoś zagłosował i na tego Zuzuli. Jezu, ja się od niego z dala trzymam. Dwóch impostorów. Elo, chłopaczki. Ja się z nimi trzymam. Zuzuli wygrał. Ale szybko, bo ten tego. Ola, weź znowu idź na mapę.
A jak to mama tam?
O, no mapę. No bo już nowa runda zaraz będzie. Bo jest nas na razie trzech. Teraz czterech, ale szybko. Ktoś ci zajął fioletowy kolor.
No to krótko ta marchewka, ja ją chcę.
Ola, a chcesz fioletowy kolor?
Po co mi?
No bo ktoś ma fioletowy kolor.
Okej. A jakie to fajne się ustawili typy. A jakie to fajne. <laughs> Wszystkie się ustawiły. Ale szybko. Jest nas 9. Ale szybko. A nie musi śpieszyć. O, już nas 10, ale kogoś wybanuje i tak, i tak, więc nie bój Olaf dupy. Chyba zaraz stworzę nowy serwer. Ej, moi drodzy, robię teraz kamerą. Kamera wraca. Dobry śląski kompot, mądra kapusta, śląski kompot. Okej, ja idę. Widzowie, Olaf jednak ten jest na serwie ten niebieski ciemny, więc się nie bójcie. Startujemy z rundą. Bam, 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 bam. Olaf sobie potrzyma.
No już startujemy?
Olaf chce ze mną mieć kamerę? Albo nie.
Nie.
Chcę sam weź kamerę, bo nie wiadomo co i jak.
Znowu nie jesteś.
No nie jestem.
Ej, Igor, jak ty się nazywasz?
Ja?
Mhm.
P A O U M P. O, elo.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tym niedźwiadkiem.
A.
Ej, Olaf!
Essa? Essa z wami!
A ty! Nienawidzę cię, Olaf! O ty! Nie do elektrowni, bo tam jest różowy. Nie do elektrowni. No i go killnął.
<laughs>
O ty! Okej, wracaj na serwa. Jesteś na serwie?
Mhm.
Okej, czekam jeszcze na jedną osobę. Okej, startujemy. Jezu, jak ty, Olaf, taki cwany jesteś normalnie. Ale lepiej się nie uśmiechać, bo możemy odkryć, czy jesteś impostorem, czy nie. Idę do O2.
A teraz się ciebie boję, Igor.
A dlaczego?
Ty pewnie jesteś impostorem, nie?
Nie. Nie udowodnić to?
Nie, nie chcę.
Patrz. Olaf, patrz.
Nie chcę.
Nie jestem impo. Ale proszę mnie nie mordować, jeśli jesteś impo. Szybko. Muszę zeskanować twarz. Rękę raczej. O, ty mam taska. O, muszę powiedzieć do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A! Filip, to znaczy Olaf. Wiesz, kto mnie zabił?
Co?
Zielony. Napisz, że zielony ma na imię. Jak on ma na imię? Wiesz, jak się pisze, kto zabił? Naciskasz te dziwactwa i naciskasz srew. Patrz. Szybko. Patrz.
Krew?
Srew. Tam, gdzie są dwa ludki Among Usa i tutaj są imiona i tutaj je mówisz.
No.
Jezu, jaki ja mam zbity ekran. Dlaczego na mnie? Wyrzucili żółte jajo. <laughs> Ciągle jest trzech impostorów i Olaf, będę ciągle przy topie, okej?
No.
A gdzie ty poszłeś?
Tu.
O, jestem z tobą. Jesteś koło wentów. O,
Ona koło mnie szedła. Za mną ona szedła.
Jezu, ja się boję grać w Amonga. Trochę, jak jestem Olaf gram. Okej, lepiej Olaf się nie uśmiecha, żeś nie odkrył, czy ja jestem impostorem, czy ja. Okej, startujemy. Usiadamy, lądujemy. I start! Olaf, ty jesteś słyszącą muzyczkę impostora. Jezu, Olaf jest impo! Ja się lepiej gdzieś skryję.
Nie no, nie jestem impo.
Poka.
Żółty mnie zabił! Czarny mnie zabił!
Czarny?
Chodź po mnie ten ciało.
Gdzie jest?
Tu, jak masz O2? O, zgłosi, właśnie znaleźli moje ciało.
Kto?
Czarne.
Jak on ma na imię? Cyry.
Cruel Hat.
Krelhat. Jezu, wracaj na serwa. To straszne jest! Wróciłeś
To is the night and strong.
na serwa?
Olaf, jesteś na serwie. O, jesteś pomarańczowym. Czekamy. O, jeszcze jedna osoba i startujemy, moi widzowie.
Ja nie jestem pomarańczowym.
Jesteś żółtym.
No tak.
Może teraz zagramy może z ośmioma, chyba że ktoś... O, chyba że ktoś dołączy. O.
Dobra, jestem sobie żółty. Żółty jestem.
O. Yeah! Nie jesteś żółtym.
Jestem żółtym!
Co?
Jestem żółtym.
A może jesteś babką teraz.
No. Czekaj. Minecraft.
Ej, a dlaczego na tym niku pisze Kamil?
Co?
A...
Bo ja się nazywam Kamil Among Us.
No to kto jest koło ciebie jakiś niedźwiadek?
Co no?
A czyli ja. Chodź, Olaf, lepiej się razem trzymajmy. Bo nie wiadomo.
Nie.
Pokazujemy ekrany.
No nie.
Nie, nie. Nie. Olaf jest info.
Debilu. Jestem fioletowym. Głupku. Jestem ekydyky.
A ty! Więc to nie ty koło mnie byłeś.
To według ciebie jest podejrzane?
Według mnie jest podejrzany ty. Naprawdę się ciebie boję, człowieku.
Ja nie jestem impo. Patrz, nie mam.
Ale się ciebie... Uj, sorry. Ale wyrzucili nikogo.
Masz szczęście.
A, i przepraszam, bo cię naprawdę podejrzewam, a się bałem jak szczur skolony pod ogonem jeszcze trzech info.
Mamo!
Okej.
Zrobisz mi makaron z jajkiem?
Człowieku przyjechali z grilla. Niedawno.
Okej.
Człowieku, grill!
Zaraz się widzimy. Okej, zebranie.
Ja tego nie jadłem.
Okej. Okej. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał.
No także... Nie jadłem tego! Sam sobie zrobię kolację.
Okej, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Ja się z wami żegnam, więc na razie.
Kurwa, czekaj,